Jo, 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 siemaneczko ludziska, z tej strony Ajgowski, witam po długiej, bardzo długiej przerwie, ale wracam bardziej popierdolony niż byłem. Tak więc zapraszam do oglądania. Teraz zaczynamy sobie w nową gierkę Marvels Rivals, czyli taki moim zdaniem lepsza odsłona Overwatcha. Dla mnie gierka jest sztosik. Dzisiaj tak pokrótce zagramy sobie tylko Punisherem, bo to jest moja ulubiona postać. Właśnie stworzyłem nowe konto, tak więc zaczynamy od zera do bohatera. Będzie w chuj konkursików teraz po tej długiej przerwie, tak więc zapraszam do oglądania, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek, żeby być oczywiście na bieżąco i napiszcie w komentarzu, czy już graliście w Marvels Rivals, tak więc zapraszam do oglądania. Runda pierwsza, zaczynamy. Moim zdaniem naprawdę ta gra ma bardzo duży potencjał, tak więc mam nadzieję, że nie spocznie na laurach i cały czas będzie aktualizowana, będą te aktualizacje wchodziły co parę miesięcy, żeby po prostu nie odwaliła i nie dała dupy jak nie, co po niektóre.
The right heroes could make all the difference.
I'm not a hero.
Oczywiście Punishera, czyli moją ulubioną postać w tej grze.
I'm the Punisher.
Jak myślicie, piszcie w komentarzach, wygramy, nie wygramy, będzie MVP czy nie będzie MVP? Punisher, no to jest, nie wiem, czy oglądaliście Punishera, jest bardzo dużo wersji akurat tej filmu, serialu. Ja akurat najbardziej mi przypadł do gustu ten Punisher właśnie z serialu, tam chyba z Netflixa, jak dobrze pamiętam, to jest jak mi się kurwa wydaje, nie? I co my mamy? Kogo by tam mieliśmy? Mieliśmy Ironmana, mieliśmy Spidermana. Piszcie też w komentarzu, bo ciekawi mnie, jaką wy, jeżeli w ogóle gracie w Marvel's Rivals, jaką wy postacią najbardziej lubicie grać.
You hurt people, I hurt you.
Napierdala, będzie ostro, będzie śmieć, będzie grubo. Łocie panie!
They'll be coming in 30 seconds. Stay strong.
Dobra, zaczynamy. Zobaczymy, co oni pokażą. Co oni pokażą.
Well, if Strange can be Sorcerer Supreme, I think I'm gonna shoot for Scientist Supreme.
Teraz mamy obronę, tak więc tutaj jest spoczko. Punisher, jedyny minus Punishera, który ja zauważyłem, no to jest troszeczkę właśnie, to jest to, że jest troszeczkę wolny, ale Venom przed nami.
Okay, but I don't think that's a real thing, Tony. Pink says it is. Penny gets all of his news from insects. Just saying. I'm an arachnid.
Gra jest takim sztosem. Właśnie ta gra ma duży minus, <laughs> jest popierdolona jak ja.
The battle starts in 5, 4, 3, 2, 1.
I po prostu nie mogę się od niej oderwać. Obrona. Dobra, 2, 1, akurat zdążyliśmy, elegancja, elegancja Francja, elegancja Francja. Chodźcie tu, chodźcie tu, chodźcie tu, już wam napierdala.
You need to stop that vehicle in its tracks.
Hey, you're my kind of rodent. I'm hunkering down.
Zostawimy sobie tego liska i próbuję. Uhu, wypojała ich! Chodźcie tu. Dawaj tego liska. Tak bym chyba, kurde, akurat złapał sobie tego. A, cię panie! Dobra, dobiliśmy. Jest drugi.
Double KO!
Triple kill! Triple kill! I got you! Important kill!
Out of sight!
Dobra, fokusujmy go, bo nie wiem, co się dzieje. Dobra, mamy ich. Ale jest potyczka, moi drodzy, ale jest napierdalanka.
I'll patch you up.
Dobrze. Właśnie oni wkurwiający są z tym. Wkurwiający są z tymi.
Spider-Man gone? That one hurts.
Pierdala.
Już trochę, ale widzę, że mam słabą drużynę, bo...
You're my kind of
Dobra. No Jezu, i właśnie tego nienawidzę w Venomie, ale teraz patrzcie, to się wypierdolił.
Judge, jury, executioner!
<laughs>
Blaze of glory.
Nera, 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 nera.
Got a little run going.
Gdzie jesteście, misiaczki?
You're welcome.
Misiaczki. Ej, ej. Dobra akcja to była dobra akcja. To była dobra akcja, musicie przyznać. Jest zajebiście. Nie no, gra jest tak popierdolona. Jak moje majtki, jak wybiorę i wyjdę. Dobra. Kurczę, panie! Dobra, może na jakiegoś luta zrobimy, tylko nie wiem którego. No nie, nie przeładowywuj, no nie, zabrał mi fraga!
Spider-Man gone? That one hurts.
Jest, dobra. Tak się właśnie wiraca napierdala. Tak się właśnie napierdala.
I'm good to go. Picked off the sniper.
MVP motherfuckers!
Scratch my back.
MVP motherfuckers! Augusto! Uwielbiam tą grę. Uwielbiam tą grę, po prostu ja ją uwielbiam. Nie wiem, jak coś to wiem, że mam pompę, ale jej nie używam naprawdę pompą. Dobra, dobra.
Those guys are about to shoot at us.
Dawaj pompę. O, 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 o. Leczymy się. Leczymy się, leczymy się, panowie, leczymy się, dawaj, dawaj, dawaj. Zajebista to szybko. Patrzcie, co się dzieje. Punisher, Punisher, Punisher. Będziemy robić sobie oczywiście ekipę, bo niedługo będą zawody, tak więc jeżeli będziemy nakurwiać, to będzie grubo. Patrzcie to, co ja wyprawiam, co ja Jezu święty.
Judge, jury, executioner!
Chodźcie tu. Ło, zjebałem.
Your powers are mine! Don't mess with the amazing Spider-Man!
No, dlatego. O, skurwiłem. Skurwiłem. No, skurwiłem, skurwiłem. Przyznaję się, przyznaję.
Smoke screen!
Woohoo! Ogłuszono, koniec. Nie, nie. <laughs> Za wcześnie. Co jest, co jest? Kurwa, padłem? To się wytnie. To się wytnie, moi drodzy. Dawaj, dawaj, ja jestem gotowy. Ja jestem gotowy.
I emptied the spider nest.
Szybko premium, szybko premium, szybko premium.
I'll meet my family, but not today.
Zajebista gra. Pamiętajcie, zostawić łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek, żeby być na bieżąco. Dawaj, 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 dawaj. 31, ale nie, no myślę, że na lajcie to witamy. 18. Kto jest królem? Kto ma Ace'a? Kto ma MVP? Uwielbiam tą grę.
Someone scratch my back.
Tego nie atakuję, tylko rozdzielca tego.
You heard me coming, didn't you?
Dobra, mamy to.
I'm good to go.
O, tam.
Dobra,
Stay away from Earth.
Groot ma bardzo dużo właśnie siły. Nie wiem, czy jeszcze zdrowia. Kurwa, dobił mi go. Co za frajer. Co za NCPNC, nasra mu na ręce.
Bogies incoming.
Co za NCPNC, nasra mu na ręce. Chodź, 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 oj, witam serdecznie.
Need some range fire.
Witam was serdecznie.
This is real firepower!
Pa. Augusto. Kurwa, koń wraca.
We stop them in their tracks.
Ale chujowy ten koń. Dobra, jest, mam to.
Who's got better guns now?
Down to 30 seconds.
Dobra, mamy go.
One step closer to saving the world.
Dobra, CPC. To jest zjebało.
Judge, jury, executioner!
Gdzieś! Idzie osądzenie. Was osądzić teraz.
Double KO.
Przyszedłem was osądzić. Przyszedłem was osądzić. Cześć. Cześć, przyszedłem was osądzić. Cześć.
The final 10 seconds. It's spider time!
Battlefield ready again.
Punisher to jest najlepsza figura postać. Mamy to, ludziska. Dobra, i co? I co? Mamy MVP czy nie? Gra jest zajebista, napiszcie swoją opinię. Nie mów, że nie mam MVP. Nie uwierzę w to. Jak kurwa. I mamy to. Gra jest tak zajebista, mamy 28 killi. Pierwsza wygrana na kompie, akurat pierwszy raz dzisiaj zagrałem, wcześniej wczoraj na premierze napierdzielałem na playu, tak więc napiszcie w komentarzu, co sądzicie o tej grze, czy już gracie, czy robimy ekipę i jak wam się taka seria podoba. Widzimy się w następnym odcinku. Żółw, piona, siemaneczko i do następnego!